Już niedługo uzdolnione dzieci z pieczy zastępczej będą mogły rozwijać swoje talenty w Karkonoskiej Akademii Nauk Stosowanych w Jeleniej Górze. Właśnie podpisane zostało porozumienie pomiędzy uczelnią a Fundacją Karkonosze dla Każdego.
Będą wykłady, będą ćwiczenia, będą warsztaty, myślę. Jak najbardziej mamy bardzo dobrze wyposażone pracownie, gdzie tam ta młodzież by mogła uczestniczyć w tychże właśnie zajęciach i rozwijać swoje zainteresowania, pasje, hobby, możliwości.
Chcemy wspierać młodzież wybitnie uzdolnioną. Jest to absolutnie kompatybilny krok z ideami Fundacji Karkonosze dla Każdego. Stąd też dzisiejsze porozumienie z KANS-em.
Tego typu działania pozwalają odkryć dzieciom talenty, o których często nie miały pojęcia.
One same nawet nie wiedzą, że często mają różne talenty. My na przykład w Domu Dziecka odkryliśmy talenty taneczne naszych dzieciaków, ta-, talenty wokalne, mamy zespół muzyczny. Także dzieciaki na pewno przyda im się każde podpisanie takiej umowy, każda współpraca z jakąś instytucją, z jakąś uczelnią, po to tylko, żeby wydobywać talenty i je potem szlifować.
Fundacja Karkonosze dla Każdego, choć młoda, ma się już czym pochwalić.
Zamknęliśmy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci ilością stu osób, które skorzystały z naszych inicjatyw. W większości, w ponad osiemdziesięciu przypadkach, były to tygodniowe wakacje w Karkonoszach.
Pobyty w górach udało się zorganizować dzięki wsparciu lokalnych przedsiębiorców.